Kiedy jesteś poza domem, nie musisz martwić się o starszych i dzieci w domu. Wystarczy użyć tej inteligentnej małej kamery monitorującej, która nie wymaga instalacji. Możesz ją umieścić gdziekolwiek chcesz. Nawet będąc setki lub tysiące kilometrów od domu, możesz zobaczyć aktualną sytuację w domu w czasie rzeczywistym. Może działać bez internetu i prądu. Obsługuje nagrywanie dźwięku i obrazu oraz odtwarzanie nagrań. Nasza mała kamera monitorująca pochodzi prosto od producenta. A za cenę jednego posiłku możesz ją zabrać do domu. Dodatkowo, nasza mała kamera monitorująca używa ultralekkiej kamery, która może być bezpośrednio połączona z telefonem, umożliwiając zdalne sterowanie. Będąc poza domem, możesz wyraźnie zobaczyć sytuację w domu. Jest to projekt bezprzewodowy i bezinstalacyjny, więc możesz ją umieścić gdziekolwiek chcesz, aby monitorować wybrane miejsce. Kamera jest wyposażona w funkcję widzenia nocnego i może normalnie działać nawet podczas przerwy w dostawie prądu. Jeśli zainstalujesz taką w swoim domu, naprawdę poczujesz się bardziej spokojny. Szybko zabierz ją do domu i wypróbuj.
Czy używałeś kiedyś kamery monitorującej, która nie potrzebuje prądu? Ta kamera działa nawet bez zasilania, ponieważ ma wbudowaną dużą baterię litową. Nawet w przypadku braku prądu może monitorować przez 180 dni. Co więcej, kamera ma wbudowaną sieć, więc nie trzeba instalować kabli sieciowych. Wystarczy połączyć ją z telefonem, aby zobaczyć obraz z monitoringu. Sieć jest dożywotnio darmowa, nie ma żadnych kosztów. Kamera nie wymaga instalacji, a jej obsługa jest bardzo prosta. Wystarczy zeskanować kod QR, aby połączyć ją z telefonem. Kamera ma również wbudowane podczerwone widzenie nocne, więc nie musisz martwić się o brak widoczności w nocy. Producent gwarantuje, że jeśli nie będziesz zadowolony z zakupu, możesz zwrócić produkt bez kosztów wysyłki. Nie wydasz ani grosza.